Siemka ziomeczku, tutaj MrKosmita.pl. Dzisiaj ze mną jest Max33 i Rejkas, dobra, nie wiem, czy było słychać. Dzisiaj będziemy grać w Geometry Dash, przynajmniej ja, bo oni nie mają. No i zaczniemy od pierwszego poziomu. Ja mam już ukończone na 100%. I zobaczycie, co to jest za gierka. No to widzimy się na pierwszym poziomie. Okej, pierwszy poziom to jest Stereo Madness, czy jakoś tak. Ja mam na nim 100%, dla mnie on jest łatwy, dla niektórych nie. I ogólnie tą gierkę, nie wiem, może chyba będzie mi lagować przez nagrywarkę, ale dobra. Ogólnie tą grę można albo zakupić na Steamie, z tego co wiem na telefonie i Androidzie, no, ogólnie na te Androidzie też się da zakupić i też pobrać darmową wersję. No to idziemy. Jeśli uda mi się przejść... O Jezu, ale lagi. No dobra. Aha. Będę musiał się przyzwyczaić. Taka, jesteśmy taką kostką. No i tak lecimy, biegniemy. A i jak chcecie, to mówcie coś tam. Czemu taka cisza? Ej, Max.
Nie wiem.
Ja to już przeszedłem nieraz. Umiem to.
Mikołaj, jesteś?
O Jezu. Sorry za lagi, ale chyba sobie pobiorę nową nagrywarkę, bo Bandicam, z tego co wiem, zżera strasznie dużo FPS-ów. I dedłem.
Chyba ramu.
Niedobrze. Co? FPS-ów też.
Chyba ramu ci.
FPS-ów też.
Ja pobieram FileZilla.
Aha, dobra.
Ten darmowy serwer wyczaiłem za 3 dni.
No.
Jeśli chcecie tego darmowego serwa, to slotex.pl. Dzisiaj to zrobię.
Okej.
3 dni za darmo.
I sterowanie jest bardzo proste, skaczemy myszką i to mniej więcej jest to, no, całe sterowanie. I w którymś może tam odcinku nakręcę, jak robić własny poziom, bo też się da. Możemy grać na poziomach innych ludzi. Z tego co wiem. Byłem na niektórym. O, tutaj dedłem. O, i pierwszy coin, secret coin, zanim możemy odblokować różne fajne levele. Ale żeby się on nam zaliczył, to musi... Kurde, to musimy przejść cały poziom. Żeby nie było... What the fuck. Żeby nie było za łatwo.
Nie. Mhm. Super. No dobra, jeśli jeszcze trzy próby i nam się nie uda, no to będzie koniec tego odcinka. Jeśli nie, znaczy jeśli nam się uda, no to też będzie koniec. Hehe. What? Dobra, pierwsza próba. Co to było? Ej.
Co się stało?
No bo jakby ktoś pierdnął. Mikołaj, jesteś?
Dobra.
Chyba ma za długo, dobra. To jest druga próba. Czy będzie trzecia, czy się uda? Na takich lagach to wątpię, hehe. Jeszcze to sterowanie samolocikiem, masakra. Na tych lagach.
Mikołaja nie ma.
20 FPS-ów, słabiutko. O, dobra. Skoczymy. Dobra, trzecia próba i ostatnia. Jeśli nie, kończę nagrywanie. Wow.
Kosmita.
Co?
Kosmita.
Co?
Ja właśnie FileZilla zainstaluję.
To super. No, trzecia próba. To oznaczało, że koniec tego odcinka na dzisiaj. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Chcecie kolejne odcinki? No to spoko. Jeśli nie, może inna gra. Na przykład TF albo Garry's Mod mogę sobie pobrać, albo i Metin itp.
Może TF3.
Nie ma jeszcze Team Fortress 3.
Może będzie.
No dobra. To by było na koniec. Żegnajcie, cześć. No i nie zapomnijcie dać lajka lub suba. Pa.